Witajcie na kanale SARWA Rudy. Mamy przyjemność zaprosić Was na organizowany u nas w Rudach dziesiąty Festiwal Topinamburu, który odbędzie się w weekend dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego marca. W sobotę czekają na Was inspirujące prelekcje o tradycjach słowiańskiej równonocy, medycynie nowej ziemi czy wpływie ziół na cukrzycę. Posłuchacie też o autofagii, kluczu do zdrowia, a wieczorem zapraszamy na koncert, ognisko i wspólną zabawę. W niedzielę wystartujemy z Topinamburiadą, obejrzymy niedostępny nigdzie indziej film Ziarno Świadomości, a eksperci opowiedzą między innymi o naszych małych sprzymierzeńcach i biologicznych metodach oczyszczania ziemi. Częścią festiwalu będzie również kiermasz ekologicznych produktów, loteria i strefa relaksu z komnatą szungitową oraz komorą normobaryczną. Nie przegapcie okazji, by odkryć moc topinamburu i poszerzyć swoją wiedzę o zdrowiu. Zapraszamy serdecznie.